Witajcie serdecznie. W dzisiejszym świecie, gdzie tempo życia jest szybkie, a wymagania wobec organizmu rosną, coraz więcej osób sięga po suplementy, aby wzmocnić swoje zdrowie i samopoczucie. Jednak na rynku istnieje tak wiele różnych preparatów, że wybór odpowiedniego bywa wyzwaniem. Zastanówmy się zatem, jak więc dobrać suplementy, które faktycznie odpowiadają Twoim potrzebom. Pierwszym krokiem w procesie wyboru suplementów jest zrozumienie, jakie potrzeby ma Twój organizm. Styl życia, poziom aktywności fizycznej, dieta oraz indywidualne cele zdrowotne mają ogromne znaczenie. Na przykład osoba intensywnie trenująca będzie miała inne wymagania niż ktoś, kto prowadzi siedzący tryb życia. Dobrze jest też skonsultować się z dietetykiem lub lekarzem, aby uzyskać profesjonalne wskazówki, które pozwolą zidentyfikować braki żywieniowe. Przy wyborze suplementów warto zwrócić uwagę na ich pochodzenie. Naturalne preparaty pozyskiwane z roślin, owoców czy minerałów często lepiej są przyswajane przez organizm, choć czasami ich skuteczność bywa niższa w porównaniu z syntetycznymi odpowiednikami. Z drugiej strony, syntetyczne preparaty, choć potrafią być bardziej skoncentrowane, mogą zawierać dodatki chemiczne, które nie zawsze są korzystne dla zdrowia. Dlatego tak istotne jest dokładne czytanie etykiet i wybieranie produktów od renomowanych producentów, na przykład takich jak firma Atomy, którzy gwarantują wysoką jakość składników. Wybór odpowiednich preparatów zależy od Twoich celów zdrowotnych. Osoby pracujące nad budową masy mięśniowej mogą potrzebować dodatkowego białka, kreatyny czy aminokwasów rozgałęzionych. Natomiast ktoś, kto chce wspierać odporność, skupi się na witaminach C, E i D czy cynku. Warto również zwrócić uwagę na probiotyki, które wspierają układ trawienny i immunologiczny, oraz adaptogeny, takie jak ashwagandha czy rhodiola, które pomagają radzić sobie ze stresem. Wspomniana wcześniej firma Atomy ma w swojej ofercie również suplementy, które możemy włączyć do naszej diety. Wspomnę tutaj o suplementach dostępnych w Europie, a więc i w Polsce praktycznie od ręki.
Hemohim to jeden z najpopularniejszych suplementów firmy Atomy. Został opracowany przez Koreański Instytut Energii Atomowej i jest znany ze swoich właściwości wspomagających układ odpornościowy. Składniki aktywne Hemohim to dzięgiel chiński, dzięgiel dahurski oraz piwonia japońska, które wspierają aktywację komórek Natural Killers. Są to komórki naturalnej cytotoksyczności, komórek odpornościowych oraz produkcję cytokin.
Kolejnym suplementem jest Alaska Omega trzy. Ten suplement zawiera kwasy tłuszczowe omega trzy, które są niezbędne dla zdrowia serca, mózgu i oczu. Składniki suplementu są pozyskiwane z ryb z Alaski i przetwarzane w taki sposób, aby usunąć wszelkie zanieczyszczenia i metale ciężkie, co czyni je bezpiecznymi dla dzieci i dorosłych. Atomy Biotics dziesięć plus to suplement probiotyczny, który zawiera mieszankę dziesięciu różnych szczepów bakterii probiotycznych. Jest przeznaczony do wspierania zdrowia jelit i poprawy trawienia.
Spirulina to bogate źródło białka, witamin i minerałów. Pure Spirulina sto procent firmy Atomy jest, jak to nazwa wskazuje, w stu procentach naturalna i może wspierać ogólne zdrowie, w tym układ odpornościowy i energii. Witamina C E firmy Atomy jest przeznaczona do wspierania układu odpornościowego oraz poprawy zdrowia skóry. Witamina C E jest silnym antyoksydantem, który pomaga w walce z wolnymi rodnikami. Pomegranate Mixed Fruit Jelly to suplement w formie żelu zawierający ekstrakt z granatu oraz inne owoce. Jest bogaty w antyoksydanty i może wspierać zdrowie serca oraz ogólną kondycję organizmu. Atomy Hongsamdan to suplement zawierający czerwony żeńszeń, który jest znany ze swoich właściwości wzmacniających energię i wytrzymałość. Może również wspierać układ odpornościowy. Suplementy firmy Atomy dostępne w Europie obejmują produkty wspierające różne aspekty zdrowia, od układu odpornościowego po zdrowie serca i trawienie. Wybór odpowiednich suplementów zależy od indywidualnych potrzeb zdrowotnych i celów dietetycznych. Jeśli chcecie poznać więcej szczegółów na temat naszych suplementów, w opisie znajdziecie linki do nagrań, które dokładnie je omawiają. Należy pamiętać, że nie wszystkie suplementy są bezpieczne w nadmiernych ilościach. Przed rozpoczęciem suplementacji warto zapoznać się z zaleceniami dotyczącymi dawkowania oraz możliwymi interakcjami z lekami. Przykładowo, nadmiar witaminy A lub E może być toksyczny, a niektóre zioła mogą wpływać na działanie leków na receptę. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem nowego programu suplementacyjnego, aby uniknąć potencjalnych skutków ubocznych. Podsumujmy zatem to nagranie. Wybór suplementów, które odpowiadają Twojemu stylowi życia, wymaga przemyślanej analizy własnych potrzeb oraz dokładnego zrozumienia oferty dostępnych na rynku preparatów. Kluczem do sukcesu jest zrównoważenie suplementacji z naturalną dietą oraz konsultacja z profesjonalistami, którzy pomogą dobrać najodpowiedniejsze rozwiązania. Tylko w ten sposób można maksymalnie wykorzystać potencjał suplementów, zapewniając sobie zdrowie i witalność na co dzień. Jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi treściami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.